Hmm.
Sonia, kto odpowiadał za dobór uczestników, którzy pojechali z tobą kręcić teledysk na Zanzibar?
E, wiesz co, to chyba była... Oj, tak sobie zakryję to tutaj.
Produkcja!
<laughs> Nie. E, nie, nie, generalnie produkcja, tak. Jakby nie wiem kto dokładnie. Taka decyzja padła z góry i jakby fajnie, bo dużo mi ten wyjazd dał, wiesz?
Mhm.
Poznałam Domi w końcu lepiej i teraz stwierdzam, tak jak ostatnio tutaj siedziałam i teraz się uwziąłeś na Magdę i mnie tu namawiasz do złego, tak wtedy namawiałeś mnie i ten chamski tytuł na Domi i powiem ci, że kurde, no znowu się zaskoczyłam i życie to jest jednak takie zaskakujące, ponieważ ta Domi to jest jednak zajebista, no.
<laughs> A miał ktoś do ciebie pretensje, że nie pojechał z tobą na Zanzibar? Bo ja widziałem, że na przykład Artur wspominał o tym na Instagramie, Marietta wspominała o tym na Instagramie. Czy trafiło do ciebie, to pewnie ona nie chciała.
Eee, nie, takie informacje do mnie nie trafiły, natomiast kilka osób napisało, baw się dobrze, baw się, bawcie się dobrze na Zanzibarze, albo pytanie, no tak, no oczywiście, albo Sonka, e, dlaczego wszyscy lecą na Zanzibar, a ja nie?
Mhm. A to było z przekąsem?
A ja tak, no lecimy nagrywać mój klip, ale w sumie no, wiesz, bilety na Zanzibar to też nie jest bilet do Krakowa, więc y, podejrzewam, że ogromne serce produkcji chciałoby zabrać wszystkich uczestników, natomiast zabrali tych, których y, najbardziej chcieli chyba, no.
Mhm.
Nie wiem, pod jakim kątem to było oceniane, dlaczego tak, a nie inaczej.
A brakowało ci tam kogoś?
Nie. Jakby, wiesz co, no nie, nie chciałam, żeby to zabrzmiało oczywiście chamsko, bo no bo po co, ale mm, ja już nie mam tak kontaktu z uczestnikami, więc y, ja to traktowałam naprawdę stricte jako moją pracę i ja z uczestnikami się widziałam tak naprawdę no, trzy dni, jak oni tam byli, ale ja nie miałam tam czasu nawet się opalić. Ja przecież wróciłam i sobie plan samoopalaczem narobiłam, bo chciałam, <laughs> żeby było, że, że się opaliłam. Ja nie miałam czasu, no byliśmy ciągle na planie. Po zakończeniu zdjęć do teledysku robiliśmy promocję hotelu. Oj.
Mhm. <laughs> Nie bolało.
<laughs> Oj. <laughs> Robiliśmy promocję hotelu, więc nie, no było w porządku. Nie wiem, co mam ci powiedzieć.
A Wiola to twój pomysł, czy pomysł produkcji? Bo teraz się dość mocno trzymacie.
Wiola to był pomysł produkcji, ponieważ Wiola działa teraz w Golden Media.
Mhm.
No i uważam, że to jest największy dar, jaki mogłam dostać tak naprawdę, bo nie sądziłam i tu się szczerze przyznaję i Wioli też to powiedziałam, że ja się z, z tym człowiekiem tak dogadam. Jakby byłam taka lekko nastawiona inaczej, że Boże, ja nie wiem, czy ja się z tą Wiolą dogadam. No, mm. Jakoś tak wcześniej nie miałyśmy okazji się poznać, a jednak ten lot trzydzieści godzin, wyprawa na Zanzibar i później byłyśmy w pokoju osiem dni razem. No tak nas to zbliżyło i w ogóle pomyślałam, że świetna dziewczyna, też ma ogromne serce. No przyjęła mnie teraz do siebie Mieszkam u niej i postanowiłyśmy po kwarantannie, że skoro się nie zabiłyśmy, a tyle czasu byłyśmy razem, to to jest znak, że chyba możemy spróbować zamieszkać razem.
Mhm.
Jak to brzmi, jakbym opowiadała o związku. <laughs> Ale Wiola! Nie, no i podjęłyśmy taką decyzję i fajnie. Jakby do czerwca jest kropnięte. A zobaczymy, co dalej.
Wszystkie tematy.